Chciałam coś nagrać przed szkołą i nagrywam. I gdzie będą moje te naklejki? Pierwsza jest taka. Tak, ja wam może pokażę tak. Dobra, tak, jeśli jej. Ja tak nie mogę inaczej. Przybliżę tak. I przepraszam, że wam aż ją tak przybliżyłam, tylko że ja dam ten, no. Tak, i tak wygląda z oddali. A tak wygląda z tego, więc taka naklejka z Leonem. Tak, przepraszam, to jest moja siostra. Tu. Tak. Tak wygląda przód. Tak. Jak zwyczajna naklejka ma takie coś. Dobrze. Następną naklejką jest to taka naklejka. Tak, dobra, ja to tak zrobię. Dobra. Ja wam może tak ją pokażę, byście ją dokładnie widzieli. Taka zwyczajna. I jak wygląda. Tak pokażę. Tak wygląda ta z tym Leonem. Tak, tak, tak. Te naklejki wyglądają. Ja wam pokażę numerki. I C21. Dobra. Następną naklejką jest to naklejka taka. Tak wygląda. Taki numerek. Tak mnie, no jak każda naklejka ma z tyłu logo Violetta. Następna jest, to z tyłu wam pokażę, jakbyście chcieli wiedzieć. Taka. Czekajcie, bo trochę mi się źle pracuje takim czymś. Wiecie, jeśli, przepraszam, jeśli chcecie zobaczyć, to ja wam pokażę. Te naklejki są takie. Jest taki numerek, taki, taki, taki. I potem ostatnia naklejka jest to taka z Larą i z Leonem. To jest numerek 56. Dobra. C20.
T 159, C 21 i 41. Dobrze. Kliki, więc tam jest moja siostra, jeśli ją zobaczyć, co ona robi. Ona takie coś robi, no i więc bye bye.